Czytanie z księgi proroka Daniela. W one dni zebrali się Babilończycy u króla i rzekli do niego: Wydaj nam Daniela, który zniszczył Bela i zabił smoka, bo inaczej zabijemy ciebie i dom twój. Widząc tedy król, że gwałtownie nań nalegali, koniecznością zmuszony wydał im Daniela. A oni go wrzucili do lwiej jamy. Był tam przez 6 dni. A w jamie było 7 lwów i dawano im na każdy dzień 2 ciała i 2 owce. A na ten czas nie dano im, aby pożarły Daniela. A był Habakuk prorok w judzkiej ziemi. Ten uwarzył potrawę i nadrobił chleba na misę i szedł na pole, aby zanieść żeńcom. I rzekł anioł pański do Habakuka: Zanieś obiad, który masz do Babilonu, Danielowi, który jest w lwiej jamie. I rzekł Habakuk: Babilonu nie widziałem, a o jamie nic nie wiem. I ujął go anioł pański za czubek głowy jego i postawił go w Babilonie nad jamą w pędzie ducha swego. I zawołał Habakuk mówiąc: Danielu, sługo Boży, weź obiad, który ci Bóg posłał. I rzekł Daniel: Wspomniałeś na mnie, Boże, a nie opuściłeś tych, którzy Cię miłują. I wstawszy Daniel, jadł. A anioł pański natychmiast postawił Habakuka z powrotem na miejsce jego. Przyszedł tedy król dnia siódmego, aby opłakiwać Daniela. I przyszedł do jamy i spojrzał do niej, a oto Daniel siedział między lwami. I zawołał król głosem wielkim, mówiąc: Wielki jesteś, Panie, Boże Daniela. I wyciągnął go z lwiej jamy, a owych, którzy byli przyczyną zatracenia jego, wrzucił do jamy i w mgnieniu oka zostali przed nim pożarci. Wtedy król rzekł: Wszyscy mieszkający po całej ziemi niech się boją Boga Danielowego, bo On jest Zbawicielem, czyniącym znaki i cuda na ziemi. On to wybawił Daniela z lwiej jamy.